Hej, cześć, witajcie w nowej serii, która będzie prowadzona u nas na kanałach, u mnie i Extermiego, którego możecie zobaczyć na dole.
Dzień dobry.
No. Jest to seria z gry Magicka 2, kontynuacji dość zajebistej gierki i dość zbagowanej. Oczywiście.
Która jest nagrana cała na naszych kanałach.
U mnie nawet dwa razy chyba. Właśnie sobie uświadomiłem, że wody nie wziąłem. Dobra, no to lecimy z prologiem.
U mnie możecie zauważyć ustawienie graficzne, wszystko jest fulla, więc jak chcecie zobaczyć grę w pełnej okazałości, zapraszam do mnie. <laughs>
A u mnie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda od środka. Robić ułatwienia nam od razu, czy gramy na normalnej wersji?
To znaczy?
No to znaczy, że mam odblokowane artefakty, że śmierć nie jest taka straszna, jak ją malują. Nie wiem, co on daje i że 150% skuteczności życia. Dwa artefakty.
Daj tą skuteczność, albo na razie nie dawaj nic, zobaczymy, jak nam będzie szło.
Czyli gramy na normalu.
Tak, bo co tam, to jest jakiś poziom easy czy coś?
Nie, to jest po prostu po robieniu wyzwań dostajesz artefakty, co nie? I te artefakty mogę teraz wrzucić jako albo utrudnienie, albo ułatwienia, zależy jaki artefakt wybierasz.
No. No, dobra, dobra. No to dobra, zaczynaj.
Jak? Normal?
Normal, bez niczego.
Dobra.
Oczywiście. Nie zdążyłem znaleźć kiełbaski.
Visitor, stay
Jest kiełbaska.
Jest!
stay forever. I mean, stay as long as you wish, and I will tell you of wizards.
Będziemy gadali podczas filmików?
Japa.
Just wizards, no vampires.
Teraz nie grałem tego, więc chcę sobie poczytać.
Once upon a time, in a land known as Midgard, there was the noble Order of Magic.
To chyba znaczy nie.
The wizards of the order lived in a great castle called Aldraheim, where they studied the fine art of spellcasting. They often lent a helping hand to the less gifted inhabitants of Midgard, defending them against monsters, running fetch quests, and at times even saving the world. In time, the Order of Magic began to expand into new frontiers, founding new schools all over Midgard. However, this short time of prosperity would come to a brutal end. An evil presence infiltrated the Order of Magic and sowed the seeds of civil war between the schools, marking the beginning of the legendary Wizard Wars. As the wars raged on, the wizards' numbers dwindled. After dying and being revived countless times, they began to deteriorate. At the end of the wars, only a handful of wizards remained. Blabbering, violent, confused, never invited to parties. Their purpose and sanity unraveled.
Without their protectors around to accidentally burn the crops, kill all the livestock, and incinerate most of the townspeople, the humans rejoiced and entered what came to be known as the Golden Age of Man. In this time of relative peace and calm, gentle winds of
Długo jeszcze.
Mhm.
time ruffled the silken braids and beards of the seers of the world. The greatest of them all was Nostrir the Soothsayer, and his vision was clear. A child infused with all the stray magical energies released during the devastating Wizard Wars had been born somewhere in Midgard. Once of age, this child would possess limitless power over the elements, and thus the ability to make the world a better place, free of suffering for all.
Czemu on ma ogon?
But the prophecy also spoke of a shadow.
Nie wnikaj w szczegóły.
A shadow which intends to seize all of Midgard, and for its first step, it would prevent the child from ever realizing her power. These dark tidings at hand, the handsome teacher Vlad decided to end his well-deserved multi-decade-long vacation and travel.
Czemu tam był wieloryb na samej górze?
There he hoped to find 1 to 4 brave wizards to whom he could give the
Był sterowiec.
To nie był sterowiec.
glorious quest of saving the world.
Zobacz sobie później nagranie.
Wiem, i tak muszę zobaczyć, bo po wodę poszedłem na insze.
U góry, na samej górze w prawym rogu.
Wiem, przeleciało. Przeleciało się przecież. A, i rozkminiłem, jak działa ten od 1 do 4.
To zaraz, nie gadaj teraz.
Ah, Visignate de Aldraheim. Se opportuni, Hjälpt av Kissikatitro.
Jest ten ładniejszy.
Elde.
Miałeś nie mieć żadnych artefaktów.
A to są staw.
Nehari
Artefakty są jak mody do gry, o.
Midgard.
A. No i mała zmiana. Vlad, możesz skończyć gadać?
Baki Slotter kan ve veteg merik.
Już? Skończyłeś? Tak. Mała zmiana w stosunku do jedynki. No, porusza się nadal za pomocą lewego przycisku myszy, jednak tam, gdzie ostatnio puścimy, tam nasza postać pójdzie.
Tak, a możemy sobie kastować rzeczy.
Czyli tak, znacznie łatwiej się teraz strzela czary laserowe i tym podobne.
Dobra.
Znaj moją dobroć.
Sprawdź, co tam jest.
Zapadnę się? Nie. O, tu jest ogień.
Nie, tam było coś jeszcze.
Jak mam być szczery, bardzo przyjemnie się na razie gra.
Pierwszy!
Frajer.
Sierota. A, nie trafiłem.
Ale strasznie jest osłabiony tutaj ten kamień.
Ten.
Bo tam w jedynce wystarczyło lekko go naciągnąć i już ten.
Już leciał.
Już leciał, a tutaj trzymasz, trzymasz, trzymasz. O.
Ten mały jest szybki i zabójczy. Łachła. A, i wiesz, że możesz strzelać i zmieniać pozycję chodzenia, co nie? Chyba nie we mnie.
Co?
Możesz strzelać i zmieniać pozycję chodzenia.
No tak.
Kurwa! Weź mnie ulecz. Tam jest wyjście. A co jest tam? To jest magicka, nie chcę wiedzieć.
<laughs>
Fajnie, bo teraz ładowanie szybsze.
No, wiesz. Poprzednie nasze ładowanie trwało długo, bo mój komputer był podczas nagrywania jedynki strasznie słaby, no nie? No też się nie ma czemu dziwić.
Dawaj życiem tam, a nie.
No w sumie... Ale mam zimna. Dzięki. Chuj. Ej no, napis mi zasłania.
<laughs> Chuju. Ej, bo mnie zabijesz z celu.
<laughs> Myślisz, że o co mi chodzi?
Dobra. Odsuń się lepiej. Ej, napis mi zasłania. Jest otwarty, jest otwarty.
No właśnie mi też to jest trochę denerwujące. Bo my to w zasadzie wszystko wiemy.
No, skończyliśmy jedynkę już.
Ale... No właśnie, no ale wiesz, jakby ktoś grał w dwójkę bez jedynki, no to...
Niech skończy pierw jedynkę, bo jest zajebista. Jest zbagowana.
Tak. Ale przyjemne są zazwyczaj te bugi. Śmieszą.
No.
Najlepiej tak są easter eggi właśnie w jedynce.
Niesamowite.
Ej, pamiętam to miejsce.
Bierzesz.
Mam déjà vu.
I teraz nauczysz się jak tego. Możesz się albo kastować, albo po prostu klikać jedynkę na przykład. To jest.
To już wiem, co będzie moim szybkim wyborem. Burza.
Zawiesiło się na chwilę. Patrz. I mam od razu przyspieszenie, bo powiedzmy, że trochę rozblokowałem.
<laughs>
Ty chuju.
Kurde, nie pykło.
Fusroda!
Nope.
Czytaj tego.
Tak, rzeczy, które już się nauczyliśmy na wezwaniu.
Albo ktoś jeszcze tego. Czekaj, bo gdzieś tu może być easter egg. Bo tak. Tu w końcu magicka. Chodź na górę jeszcze.
Wait.
Chodź na górę.
Nach, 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 nach. Aby uzyskać więcej informacji na temat tego eksponatu, wysłuchaj nagrania numer 34. Jeśli zgubiłeś swój dźwiękowy przewodnik, wysłuchaj nagrania numer 5.
Zejdź. Dobra. Nic tu nie widać.
A inaczej? Per, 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 per.
Pero, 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 pero. Pero, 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 pero.
Nope.
No. Dobra, chodź.
No niestety. Ognio i kamienie odporne.
Drzwi.
Znaleziono. Parę okularów. Lal.
Ta ręka. Co to my tu mamy?
Wskrzeszenie.
No spróbuj.
No, napis mi cię zasłania.
No spróbuj jeszcze raz. Kurwa! Gdzie ja jestem? Ja się powiem.
No, także wypróbujmy odrodzenie, czwóreczka i już knup żyje. <laughs> Ktoś musiał to przetestować.
To jest coś na sobie, a nie. 6 na 10.
Odblokowano 6 na 10?
No, ja właśnie szukałem tych czterech teraz. Może na innym.
O.
Wiesz, prolog już ukończyłem.
Shift i środkowy przycisk myszy to jest...
Dobra.
Szkoda, że się nie da dać podążaj za kimś.
Mhm. No. Kurwa.
Coś cię chyba dzwoni.
Tak, jakieś stare budziki z miesiąc temu co były.
<laughs> Ała, ała. Wydaje się być głodna.
Szczęśliwego dnia między podległości.
Uleczmy wszystkich. Pali się! <laughs> Już się nie pali. Weź mnie nie. Co my tu mamy?
Odcinki będą ilu? Tak 25-30 minutowe, no nie?
No tak do 30.
A jak się nakłada te tarcze takie?
E i max...
No nie, bo to jest na broń. Jak?
Środkowym.
Po prostu.
No.
A, faktycznie.
Tylko że wiesz, teraz nie jest tak, że...
Czekaj, w podstawce też tak było? W jedynce?
Tak, tak było, tylko że w jedynce było, że im więcej narzucisz, tym większy obszar ma ta tarcza, a teraz im więcej nauczysz, tym więcej cię chroni.
Nie narzekam. No to co?
Wow, big! To ja jestem magiem? Kurwa, nie, ale odsuń się! No chyba nie było niewinnego człowieka.
Przepraszam.
Nie ma mnie!
Ja.
Ten telefon. Uleczę cię, chodź tu.
<laughs> Frajer.
Ile już mam selfie?
Dużo.
Dobra, nie używajmy tego, póki są ludzie blisko. Arcane'a może też. Uleczę cię. Nie ciebie.
O. To też jest ten.
No. Nie! Zabij go szybko.
Au.
Aaaa!
Zostaw go.
Kurwa! <laughs> Nie! Spróbuję tego.
Debil.
Ten osłonię. Ty strzelałeś tam, ja chciałem go uleczyć.
O. <clears throat>
<laughs> Naciśnij D i środkowy myszki.
Oczekiwania na gospodarza ja mam zawsze, czyli to ty się najdłużej ładujesz.
Nie, bo ja mogę to w każdej chwili, tylko obrazek sobie odczytuję czasami.
Vlad. Wiemy już, że jesteś wampirem.
To jest wampirem? Nie, no Vlad to nie jest wampir. D i środkowy. Ogarnij telefon.
Co?
Telefon ogarnij i naciśnij D i środkowy. Dobra.
Nie, bo to jest kula na mnie.
Dawaj W.
No.
Ja zawsze życiem trafiałem.
Powiedziałeś dawaj W. To też jest mocne. Podwójny laser.
No. Tańczą na stole. Won mi ze stołu!
Kwiatki. Au.
<laughs> Ja pierdolę. Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs>
<laughs> To jest zajebiste.
Taka operacja.
Nie, ale to strasznie kooperacja jest teraz. A jasne.
Kostur pajaca. Knup, coś dla ciebie.
No. Jak chcę go, jak chcę go?
Co daje?
Zaklęcia tarczy i znacznie przyspiesza zyskiwanie skupienia. Wiesz co, weź podnieś mój, bo... Ty masz dyrektora, czy nie?
Ja też mam sam. Też mam dyrektora.
A, to dobra. Umarł w butach.
Oj, oj. A nie, to... Ej!
No, pajacu.
No, idioto! Boże! Masochista! Fuck you.
<laughs> Masochista jest spoko. Wiesz, o kogo mi chodzi, nie?
No. No. Ja ci kiedyś walnę, tak?
<laughs> Tańcz.
Czemu on powiedział po szwabsku?
Wsłuchaj się czasami, jak Blat mówi. <laughs> Dobra.
Idiota. Właśnie też o tym myślałem.
Tararara. Rararara.
Au? <clears throat> Niepotrzebnie trochę biegłem za tobą.
<laughs>
Tak bezpośrednio za tobą. A to pewnie trzeba było zrobić na tarczy po prostu. No.
Tylko że wiesz, że tarczą byś odbijał wszystko na mnie. Albo ja na ciebie. A tak to na arkę się odporniłem.
<laughs>
Zejdź!
Jabaj. Właśnie zauważyłem, co to tutaj jest.
Więc trzeba te znajdźki poszukać.
No, przydałoby się. <clears throat> Boże, jak mnie gardło boli.
Ojej. Dobra, idziemy.
Dobrze sobie zrobiłem mały zapas odcinków Minecrafta.
<sniffs>
<laughs> Skała plus ten. Plus wszystko przycisk myszy.
A nie, przepraszam. <laughs> A już go chciałem zabić. Łap kamienia. Pff.
Dziękuję. I mój chuj.
To co? 3. <clears throat> Ty życie, ja laserek, co?
Dwa. Czy jak zawsze. Uratuję was, niegodziwce. Chyba się trzeba usunąć.
Pa, jebnie!
<laughs> Nie mnie. O, wytrzymałeś.
Nie. Best czar ever. Albo... Ała! Kurwa jebana! Ja pieprzę! Zabić mnie chcesz?
Coś się goniło.
<laughs> Nie.
Nie tak zabijać kogoś życiem. Niech żyje normalność.
Niech żyje normalność!
Odblokowaliśmy teraz 5 na 12.
Tryb graficzny, zdrowie czarodziejów. No spoko. No to jeszcze jeden, czy tutaj na razie kończymy?
A wiesz co, możemy skończyć? 20 minut.
21.
U mnie 20. I u ciebie też ma być 20.
U mnie 21. <laughs> Nie. Sorry, ale nie. Ty wszystkie moje fejle wklejałeś, ja twoje też będę wklejał. Dobra, to co?
Zemszczę się.
To kończ, waś wstydu oszczędź.
Mhm. Nawet nie zacząłem, a się kurwa ośmieszyłem. Dobra.
Pierwszy odcinek już fail. Nie martw się, odcinków się szykuje dość trochę, więc ja też pewnie szczelę parę faili.
Pamiętasz Minecrafta?
No.
No, to masz przejebane.
Nadal się za to nienawidzę.
<laughs> Dobra, trzymajcie się na razie.
Na razie.